Halo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na czytanie miesięczne. A to czytanie jest na luty dwa tysiące dwudziesty piąty i dla tych wszystkich, którzy są urodzeni pod znakiem Panny. Moi kochani, w tym miesiącu jestem nieco spóźniona z moimi czytaniami, ale wydaje mi się, że początek miesiąca to też jest jeszcze dobra, dobry termin, żeby te czytania miesięczne wrzucić tutaj na YouTube. Zwykle robię je w styczniu, ale zachorowałam, no i niestety nie mogłam wcześniej tych czytań e, zrobić. To jest, jest już moje ostatnie czytanie i zauważyłam, że bardzo dużo ludzi wyrzuciło mnie <laughs> ze subskrypcji. E, no, powiem Wam, że nie macie cierpliwości, a czasami jest siła wyższa, człowiek zachoruje, no i niestety em, trzeba, trzeba zadbać o siebie w pierwszym rzędzie. Także no, ci, którzy zrezygnowali, niech sobie idą gdzieś indziej. E, są, są jeszcze ci, którzy e, są mi wierni i na pewno jeszcze jakaś grupa dołączy do tych e, moich zwolenników. Także e, w tej chwili jest jak jest, kochani, jest jak jest. Ja wracam powoli do zdrowia i cieszę się, że te dwanaście czytań mogłam, jedenaście, dwunaste dopiero zaczynam, mogłam już dla Was robić. I lecimy, kochani, lecimy. Pierwsza karta to jest Wasz temat. Dwójka buław, to co będzie pomagało lub przeszkadzało. Szóstka buław, Wasza świadomość. Kapłan, Wasza podświadomość. Piątka monet. To co było, trójka monet, to co będzie, dziewiątka mieczy. E, wasza energia, dziewiątka buław, energia zewnętrzna, świat, obawy lub nadzieje, czwórka, nie czwórka, szóstka kielichów. I na końcu mamy e, kartę na przyszłość, król mieczy. Jak karty leżą? Tak, damy do góry. Troszeczkę damy do góry. Ok. Um, waszym tematem jest dwójka buław. Tutaj widzimy takie niezdecydowanie. Chcecie coś osiągnąć, szóstka buław się pojawiła, karta sukcesu, ale widać jednocześnie, że nie jesteście jeszcze przygotowani do tego wyzwania.
do tego sukcesu, że tak powiem, tak? Być może jest na wyciągnięcie ręki, ale nie jesteście tak do końca przygotowani. W karta z przeszłości pokazuje dobrą współpracę z innymi ludźmi i prawdopodobnie ta współpraca doprowadziła do tego, że dzisiaj możecie z czymś wyjść, coś zacząć, być może wejść w jakiś nowy, w nowe wyzwanie, ale boicie się tego. Być może zostaliście również sami w tej chwili. Tutaj byli jacyś ludzie. Tutaj może już nie ma tych ludzi, którzy kiedyś Wam byli pomocni i teraz będziecie musieli sami sobie radę dawać. W każdym razie czujecie, że no to jeszcze nie ten moment, muszę odczekać, muszę się być może jeszcze przygotować do tego wyzwania. Ale ta chęć tego sukcesu jest. Co my tutaj widzimy? Widzimy konflikt z kimś, z jakimiś ludźmi. Trzeba najpierw coś poukładać. Trzeba najpierw ten konflikt zakończyć, dojść do, doprowadzić do porozumienia, dwójka mieczy i wtedy, jak się uwolnicie od tego, to będziecie mieli drogę wolną, paź buław do tego nowego ryzyka, bo ten konflikt prawdopodobnie Wam tutaj przeszkadza. Być może są jacyś ludzie, którzy nie życzą Wam, aby, abyście wystartowali z tym wyzwaniem, czy weszli w to, czy pociągnęli to do końca. Może to są jacyś przeciwnicy, może jacyś zazdrośnicy, może to są jacyś konkurenci również dla Was, tak? Zależy, jaka to jest sytuacja. W każdym razie tutaj to trzeba doprowadzić do porządku, do porozumienia doprowadzić między Wami a tymi ludźmi. Być może to jest jedna osoba, tutaj piątka jest tylko symbolicznie pokazana i wtedy będziecie mieli drogę wolną, czyli to porozumienie musi nastąpić, tak? E, tutaj widzimy w Waszej energii dziewiątkę buław, karta takiej, takiej um, można powiedzieć, jeszcze jednej próby, tak? Jeszcze jednej próby. Prawdopodobnie próbowaliście już wiele razy um, i czasami się sparzyliście, w tej chwili być może już nie, nie wierzycie sobie, nie ufacie innym, dlatego tutaj jest taki troszeczkę zastój, ale będziecie próbować jeszcze raz. Z pomocą, tutaj mamy kapłana, z pomocą waszego doświadczenia życiowego, z pomocą być może doświadczenia jakiejś osoby, która jest taką mądrą osobą, osobą, która może tą sytuację przejrzeć, rozegrać, tak mogę powiedzieć, rozegrać, w myślach rozegrać i Wam podpowie, jak najlepiej się zachować, aby Tutaj czegoś nie stracić i ten konflikt zażegnać przede wszystkim. To może być jakaś osoba z zewnątrz, ale to również może być wasze doświadczenie życiowe. Może będziecie właśnie również zwracać uwagę na, na waszą mądrość życiową i ta wasza mądrość życiowa będzie was tutaj kierować. W podświadomości macie piątkę monet, to tutaj trochę się przejmujecie, zamartwiacie na przyszłość. Zamartwiacie, że nie poradzicie sobie, dziesiątka mieczy, że nie będzie wyjścia z tej sytuacji, ale jednocześnie pojawia się królowa, nie królowa, ale cesarzowa, która właśnie mówi, że spróbuj pokonać te swoje negatywne myśli. Nie przejmuj się przyszłością. Przyjdzie jeszcze czas, kiedy będziesz na górze i zaświecisz jak ta, zaświecisz jak ta gwiazda na niebie, jak ta cesarzowa tutaj, tak? Czyli ta cesarzowa też w, w jakimś stopniu na, mm, nastawia Was, cesarzowa Waszej podświadomości nastawia Was pozytywnie do tej sytuacji, tak? Aby o siebie zadbać, aby poczuć swoją wartość, aby nie, nie stawiać siebie poza, z tyłu za innymi, ale również doceniać siebie i swoje wartości, swoją mądrość życiową. Także tutaj bardzo pozytywnie. Na zewnątrz mamy świat, energia bardzo przyjazna, energia tutaj jest zewnętrzna oczywiście, bardzo przyjazna energia tej karty, bo świat jest naprawdę cudowną kartą pokazującą, że drzwi świata, wrota świata są Wam otwarte i ktoś tutaj na zewnątrz być może będzie chciał Wam dać jakąś propozycję, być może da, otrzymacie również jakąś propozycję. Czwórka kielichów, wisielec i umiarkowanie. Otrzymacie jakąś propozycję, bo tutaj ja widzę, że ten człowiek jest troszeczkę taki niezdecydowany, nie wie, czy to, czy to przyniesie temu człowiekowi, tej osobie, tej, czy tej człowiekowi, <laughs> tem, tej osobie e, jakieś pozytywne efekty. W każdym razie widzimy, że coś, coś będzie dla Was stało otworem, ale to będzie takie nie do końca jasne ze strony tej osoby. Być może tu jest więcej osób również w, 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 tym, w tej sytuacji. W każdym razie tutaj trzeba będzie jakoś to pozytywnie załatwić, ogarnąć. Mamy umiarkowanie, ten człowiek będzie się starał zrobić w tej sytuacji to, co najlepsze. Tutaj widać, jakieś przeszkody są, tak? Jakieś przeszkody są. Być może to są ci ludzie tutaj, którzy właśnie Wam troszeczkę tutaj nie służą. I ja podejrzewam, że ta osoba będzie próbowała to wszystko rozegrać jak najlepiej, żeby i dla Was było dobrze, i dla tej osoby było dobrze. Być może również dla tych ludzi, tak? Być może to jest też ktoś związany z tymi ludźmi tutaj. W każdym razie to umiarkowanie jest, które mówi o tym, że wszystko się ureguluje, że te blokady, które tutaj widać, puszczą, że nie będziecie tkwić w tej dwójce buław, że będziecie mogli swoje plany wprowadzić w życie i próbować osiągnąć to, na, na czym Wam tutaj zależy. Szóstka kielichów, Wasze nadzieje lub obawy. Jak widzieć tą kartę? Czy nadzieję, czy obawę? Może, może jako obawę na to, żeby nie wracać do przeszłości, żeby nie rozgrzebywać tej przeszłości, a może jednocześnie nadzieję na to, że jeżeli coś było negatywnego, tak, to żeby tego nie, roz, nie rozgrzebywać. A z drugiej strony, jeżeli e, mieliście w przeszłości jakichś pozytywnych ludzi, którzy byli Wam bardzo przyjaźni, pomocni, to macie nadzieję na to, że ci ludzie jeszcze raz się pojawią w Waszym życiu, albo znajdziecie również takich podobnych ludzi, którzy również będą Wam sprzyjać. Także tutaj ta karta bardzo pozytywnie, um, można, można tą kartę bardzo pozytywnie widzieć. Na końcu mamy tą dziewiątkę mieczy i króla mieczy. I tutaj właśnie widać takie, takie niezdecydowanie, człowiek nie wie, jak się zachować. No to jednak ta, tutaj mamy tą dwójeczkę, tą dwójkę buław, gdzie człowiek jest taki niezdecydowany. Tutaj to niezdecydowanie i takie zamartwianie się, a jednocześnie niewiarę w siebie bardzo dokładnie widać. Ale co jest w tym wszystkim ważne, żeby wziąć się w garść? Król mieczy na końcu się pokazał, czyli ten, kto, to jest ten człowiek, który układa plan i kieruje się tym planem. planem. Człowiek, który kieruje się głową, rozsądkiem, nie uczuciami. Człowiek, który potrafi wyjść z każdej sytuacji bardzo dobrze, bo umie tymi sytuacjami się obchodzić, czy, czy reagować na tę sytuację w odpowiedni sposób. No i na końcu powiem Wam, że świetne karty Koło Fortuny, czyli ja podejrzewam, że po takich wątpliwościach tutaj, po takich jak, jakimś niezdecydowaniu, jakieś konflikty, zamartwianiu się i tak dalej, i tak dalej, ta próba, która tutaj jeszcze raz się pojawiła, jeszcze raz będziecie wchodzić w coś, przyniesie Wam na końcu ten sukces, tak? Tutaj macie tą szóstkę buław. Koło fortuny, czyli zacznie się znowu coś kręcić, słońce się pojawiło, czyli znowu pojawią się jakieś pozytywne aspekty w Waszym życiu, gdzie będziecie mogli poczuć siłę tej cesarzowej, gdzie będziecie mogli się pokazać, wyjść z siebie, gdzie te konflikty, te problemy zejdą na bok. I być może na końcu wyklaruje się dla Was jakiś rycerz kielichów. Tutaj rycerz kielichów się na końcu pojawił, ktoś bardzo pozytywny. Także nie ma tego do, złego, co by na dobre nie wyszło. I yy, czasami właśnie jest tak, że jeżeli jest jakaś sytuacja, ludzie są w to zaangażowani i yy, rozmawiamy z kimś tam o swoich problemach, mówimy, opowiadamy, czasami z tego wyklarują się bardzo pozytywni ludzie, którzy będą nam pomocni, tak jak tutaj właśnie ten kapłan, a jednocześnie y, może też dojść do tego, że ktoś pojawi się również dla serca, tak? Dla serca czy od serca, dla serca, powiem tak, dla serca. E, to może być tutaj również, ten ktoś może być tutaj ukryty pod kartą tego, tej energii zewnętrznej, bo tutaj widzimy, że ten ktoś też chce zażegnać ten problem, jaki tutaj powstał. I ja mam takie uczucie, że ten miesiąc tak może dla niektórych z Was będzie taki, taki, taki niepewny, nie będziecie wiedzieć, jak się zachować, nie będziecie wiedzieć, jak ta sytuacja się rozwinie, ale będziecie chcieli dać sobie szansę, żeby poprawić swoją sytuację, żeby zażegnać jakiś problem, jakiś konflikt i na końcu e, przy odpowiedniej strategii, a tutaj, tak jak powiedziałam, mamy tego króla mieczy, będziecie się kierować rozsądkiem i to będzie dla Was bardzo opłacalne. Koło fortuny, słońce, piękne dwie pozytywne, mocne karty, które właśnie pokazują te pozytywne, te pozytywne przebieg tej sytuacji, czy rozwój tej sytuacji na końcu, gdzie poczujecie, że jesteście na odpowiedniej drodze, no i być może właśnie na tej drodze pojawi się dla niektórych ten rycerz kielichów, dla niektórych rycerz, a dla innych może jakaś rycerka, tak? Rycerka, czy jak to tam nazwać, jakaś um, pani w zbroi rycerskiej, tak w cudzysłowie oczywiście tutaj. E, e, bo oczywiście ten rycerz też jest tylko symbolicznie mężczyzną. Także kochani, życzę Wam udanego miesiąca, trzymajcie się cieplutko, uważajcie na siebie i idźcie do przodu. Ehm, próbujcie jeszcze raz, tak? Czasami trzeba wiele, wiele prób w życiu, aby coś osiągnąć i miejmy nadzieję, że tym razem ta próba się powiedzie i osiągniecie to, na co Wam tutaj bardzo, bardzo zależy. Kochani, trzymajcie się, do zobaczenia.